Wykładem profesora Jerzego Buzka zainaugurowano w Siewierzu kolejny rok kulturalny i rok akademicki Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Rozpoczynamy kolejny rok zarówno funkcjonowania Uniwersytetu Trzeciego Wieku, jak i również roku kulturalnego na terenie miasta i gminy Siewierz. Myślę, że to będzie znowu udany rok, tak jak ten, który niedawno żeśmy zakończyli. Dzisiaj rozpoczynamy tę inaugurację z udziałem byłego premiera, byłego przewodniczącego Zgromadzenia Europejskiego, Parlamentu Europejskiego, pana profesora Jerzego Buzka.
Uniwersytet Trzeciego Wieku funkcjonuje w Siewierzu od siedmiu lat. Aktualnie ze stowarzyszeniem jest związanych blisko dwustu członków, a chętnych wciąż przybywa.
Teraz po kolei coraz to więcej studentów zainteresowanych jest naszą organizacją, to znaczy Stowarzyszeniem Uniwersytet Trzeciego Wieku w Siewierzu. Nas jest już sto osiemdziesiąt pięć członków. No mamy, rozwijamy się po prostu różną dziedzin-, w różnej dziedzinie. Mamy warsztaty teatralne, mamy wa-, warsztaty taneczne, mamy warsztaty plastyczne, języki obce, włoski, angielski, no i jeszcze rehabilitacyjne takie zajęcia jak gimnastyki dla osób, dla seniorów.
W inauguracji nowego roku kulturalnego i akademickiego U T W udział wzięły polskie parlamentarzystki, które były pod wrażeniem kolejnego udanego przedsięwzięcia oraz wigoru, który nie opuszcza siewierskich żaków.
Tutaj w Siewierzu zawsze dużo się dzieje, pod względem kulturalnym wielokrotnie jestem u Was w Siewierzu i zawsze jestem pod dużym wrażeniem tego, że mieszkańcy Siewierza są tak bardzo zainteresowani tymi wydarzeniami, że są aktywni, że chcą się spotykać. I to, że właśnie dzisiaj ta inauguracja to naprawdę bardzo ciekawy również wykład pana profesora Buzka, który na pewno zgromadzi dużą widownię i myślę, że później mieszkańcy też będą mieli o czym mówić.
Oby tak dalej, ponieważ dołączają do Państwa kolejne pokolenia. Kolejne pokolenia, które przyglądają się Państwu już teraz i wiedzą, że kiedy nastanie ich czas przejścia na emeryturę czy rentę, będą mieli gdzie trafić. Będą mieli z kim dyskutować, z kim wymieniać poglądy, z kim się spotykać. Pokazaliście Państwo, że czas bycia seniorem to nie siedzenie na kanapie, ale twórcze działanie.
Profesor Jerzy Buzek podczas swojego wykładu poruszył kwestie związane z rolą Polski w Unii Europejskiej.
Nie liczylibyśmy w świecie, gdybyśmy nie mieli za sobą tej potęgi, jaką jest Unia Europejska. Ale oczywiście są również trudności w tym przebywaniu w Unii, bo trzeba się dogadać z dwudziestoma ośmioma krajami. Jak, jak jesteśmy w szkole na przykład, która ma dwudziestu ośmiu uczniów i mielibyśmy podejmować decyzje, nawet na którym boisku rozgrywać spotkania, albo o której iść do domu, jak skończyły się lekcje, czy może posiedzieć jeszcze. To za każdym razem są różne pomysły na to, co robić, jak robić, gdzie pójść na jakąś zabawę, czy gdzie odbyć studniówkę. Nic dziwnego, że w Unii Europejskiej są różne punkty widzenia, ale udaje nam się porozumieć. Ceńmy to sobie. Ceńmy sobie tą bezpieczeństwo, stabilność, wspólny rynek, który mamy w Unii, bo nie pieniądze są najważniejsze,
Zasiadający od dwa tysiące czwartego roku w ławach Parlamentu Europejskiego deputowany podkreślał, jak ważne jest, byśmy zachowali wiarę w Unię Europejską.
bo czasami widzę jej brak. Najlepszy dowód to jest Wielka Brytania, która zdecydowała się wyjść z Unii Europejskiej i dzisiaj z tego powodu bardzo cierpią, mimo że to jest oczywiście o wiele większy kraj niż Polska, bogatszy, a jednak wyjście z Unii Europejskiej to jest dla nich ogromny dramat, jak się okazało. A my często nie doceniamy tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej.